Ulu, jak chcesz, możesz słuchać brata Bogdana, jak chcesz, przeczytaj.
No. Ja każdego wysłuchuję, ale właśnie rozważam Słowo Boże, rozważam w duchu.
Dobrze, bardzo się cieszę. Chwała Bogu, chwała Bogu. Posłuchaj mnie, uważaj. Bogdan jest bardzo
Ale jakiemu Bogu, jakiego ty Boga wyznajesz? Bo wiesz,
Boga Stworzyciela nieba i ziemi.
kto to jest?
Takiego wyznaję. No, no, powiedziałem ci Boga Stworzyciela nieba i ziemi. Co byś jeszcze chciała wiedzieć na jego temat?
To, je, to jest Ojciec Chrystusa.
To jest Chrystus. Ale powiem ci jedno.
To co teraz robi Jezus Chrystus?
Brat, brat Bogdan jest bardzo charyzmatycznym człowiekiem. Musisz sama przeczytać Słowo Boże i zastanowić się, co brat Bogdan mówi dobrze, a co mówi źle. Taka jest moja rada do ciebie. E, uważaj. Po prostu uważaj.
Ale nie lękaj się brata Bogdana, bo ja brata Bogdana znam dwadzieścia lat i widzę, jak głosi świadkom Jehowy, widzę, jak głosi adwentystom, jak głosi wolnym chrześcijanom Grzesiu Barszcz w Świętochłowicach, jak, jak go wyrzucają, jak go biją i zabijają go właśnie duchowo, nie mają miłości Chrystusowej w sobie.
I... Mhm.
I ja to widzę i właśnie Duch mi pokazuje, że jak kiedyś właśnie, że jak idziemy w imieniu Chrystusa, to oni nas zabijają.
Mhm.
Zamiast nas przyjąć, wysłuchać, to wtedy bym poznała, że oni też mają tego ducha Chrystusowego i, i że z nami rozmawiają, przyjmują, cieszą się, że mówimy, że jesteśmy od Chrystusa, bo my nie idziemy, nie idziemy z mieczami, z, z pistoletami, z siekierami, tylko idziemy ze Słowem Bożym, Biblią.
Mm, też, ale idziecie też z tym, co mówi brat, co, co teraz przed chwilą usłyszałem. Twój, ty mówisz, brat Bogdan, tak? E, pan Bogdan, co mówi?
No tak, bo mamy Ojca w niebie.
Ale to nie jest prawda. To, co on mówi, nie jest prawdą.
No ale to udowodnij, że nie jest prawdą. No bo fajnie powiedzieć,
Po prostu mówię ci, że nie jest. Sama musisz to odkryć i ja ci tym nie pomogę, mówiąc ci jakieś zdanie konkretne. Po prostu ci mówię, że to nie jest prawda.
no jak, jak możesz powiedzieć, że nie jest prawda, jak na przykład, y, że Jezus Chrystus jest królem i ja w to wierzę, że jest królem, bo, bo Duch mi też to objawił, że sto procent, że Jezus jest królem nad królami i że nigdy nie był Panem, że tego Pana dopisali i, i wszystkie religie czczą Pana Boga tego świata, właśnie diabła, Pana.
Ale to nie jest brat Bogdan żadnym aniołem. Tak. Nie, nie wszystkie.
Powiedzą niekiedy królu, ale mają Pana, że ten Pan jest największy, to jest ten Pan w świecie.
A Chrystus jest królem, wiesz dlaczego?
Nie, nie.
Bo jak się narodził jako y, dziecię, to już zabijał Herod do dwóch lat, bo w jego królestwie, że się król, król narodził. I on chciał właśnie już powybijać te dzieci i wybijał do dwóch lat właśnie, żeby, y, żeby mu władza nie była odebrana. A przecież Jezus Chrystus powiedział, że moje królestwo nie jest z tego świata. Wiesz dlaczego powiedział tak?
Tak, wiem, ale jeszcze raz ci mówię, że powinnaś się zastanowić, że...
No to wyjdź z tego świata, bo adwentyści są w świecie po uszy.
No to ty tak uważasz. Ja, ja ci radzę, żebyś wyszła od Bogdana, bo Bogdan się raczej nie nawróci, a ty jeszcze chyba możesz.
Ale ja wyszła, ja myślę, ja mam rozum i ja myślę, właśnie czytam, rozważam, a brat Bogdan też myśli i my współpracujemy dla prawdy Chrystusa. Jak Duch Prawdy nas połączy, to ty też będziesz współpracował dla, dla prawdy Chrystusa. Będziemy jedno.
Niech mnie ręka boska, niech mnie ręka boska broni, żebym współpracował z Bogdanem. Natomiast yy, ty możesz.
No i będziesz nawracał swoich braci adwentystów do jednego pasterza, do jednej owczarni. Bo adwentystów nie będzie. Nie będzie adwentystów.
Może. Ale to nie ty, to nie wam o tym decydować, czy będą, czy nie będą.
Ale nie będzie, bo to jest religia. Ellen White prowadzi was, kobieta. Zawierzyliście kobiecie, która nie żyje i, i chwalicie, wychwalacie, że ona nie wiadomo jakie tam książki pisała i tak dalej. Fałszywa prorokini was zwiodła. Bo prawdziwą prorokinią,
Ty uważasz, a okej. No, prawdziwą prorokinią, kto jest prawdziwą prorokinią? Powiedz.
no Anna była w Biblii, co się modliła dziennie i czekała i te jej właśnie te, ona na to czekała i to się spełniło, że, że za, widziała Mesjasza, zobaczyła.
A, Anna. A, czyli też kobieta. Tutaj kobieta mogła być prorokiem, a tutaj nie może być.
No kobiety nie, ma, nie mogą nauczać.
Ellen White, ale Ellen White, okej, była kobietą, a Anna mogłaby nauczać?
Anna mówi, że ona się modliła w świątyni wtedy.
A powiedz mi, Debora? Znasz taką prorokinię Debora z Biblii?
No, Debora była, Debora,
No to była prorokinią, czy nie była?
Sara,
Nie, Sara nie była prorokiem, a Debora była. Powiedz mi, a siostra Mojżesza, jak miała na imię?
yy, siostra Mojżesza, Miriam, Miriam, no, Miriam.
No i ona, ona była prorokiem, czy nie była?
Nie, nie była.
Była. Biblia mówi, że była. Więc to nie jest tak, że kobieta nie może być prorokiem, wiesz?
Na przykład,
Mojżesz był prorokiem i wprowadzał do ziemi obiecanej, a sam nie weszedł.
tak, jego brat, no, a jego brat Aaron też był prorokiem. Miriam też była prorokiem. Każdy, kto wypowiada Słowo Boże, jest prorokiem. Prorokuje, innymi słowy mówiąc.
No, fałszywi prorocy też są. Bo jeśli się nie spełnia te słowo, co prorokuje, no to jest fałszywym prorokiem.
Zgadza się.
No, ile jest na, to ile jest nauczycieli, powiedz mi.
Także jeśli, jeśli, jeśli wam się nie uda jednak rozpoznać tego światła w książkach Ellen White, to nie...
Ale światło jest Chrystus. On oświeca
No, no właśnie, o tym mówię.
umysł.
Czyli
Nie Ellen White. Ellen White zostaw.
<laughs> na pewno nigdy nie zostawię, ponieważ w tych książkach,
Zostaw ją w spokoju, a y, świadkowie Jehowy też mają strażnicę i uwielbiają.
ale strażnica nie jest duchem proroctwa, a Ellen White książki są duchem proroctwa.
I no, tak, że akurat wasze są, a ich nie.
No.
Tak.
No a co Bogdan ma mi mówić, co jest dobre, a co złe? Ja wolę słuchać świętego.
Słuchaj, ja jestem, mam tytuł anioła, papieżem nie jestem, pastorem nie jestem. Jakbyś z aniołem chciał porozmawiać, to chętnie.
Wolę nie. Wolę nie rozmawiać z aniołem.
No wiedziałem, nie lękaj się, ale rozmawiaj z Urszulką, moją kochaną siostrą w Chrystusie naszym Ojcem.
Urszulą rozma- Urszu- z Urszulą rozmawiam i Urszulę przekonuję, żeby jednak przeczytała kiedykolwiek jakąś książkę Ellen White.
Kaźmierczak, znasz Kaźmierczaka Józefa? Brat mu umarł teraz, dwadzieścia miesięcy starszy, Kaźmierczak Józef, adwentysta, od urodzenia, wiesz?
Nie znam. Nie wiem. Nie znam.
I współczuję temu człowiekowi, bo był trzynastym aniołem, co miał myte nogi właśnie, ale był, bo ja byłem świadkiem na tym, jak Henryk Szymczak, siódmy anioł reformator mu mył, siódmy anioł coś siedem gwiazd, co Jezus trzyma w ręku, a jest później dwanaście gwiazd w koronie ma Chrystus, nie Matka Boska, nie Unia, co ukradła.
Na pewno nie był.
To są te gwiazdy, jak chcecie oświecić, bo jeszcze jest ciemność. Jak zobaczysz słońce Chrystusa, to tak Judasz będziesz, albo się powiesisz, albo będziesz powiedział, o, anioł Bogdan i Urszulka mówili dobrze, ale ty masz Ellen White, która nie żyje sto lat. No to trzymaj się.
A wiesz co, wszyscy autorzy Biblii już nie żyją, więc to raczej jakoś słaby argument.
Umarłych. Ale Abraham żyje, a Mojżesz, wszyscy żyją, apostoł Paweł żyje. Ja czuję jego ducha, jak on był prześladowany i zakładał zbory Chrystusowe, nie adwentystów. Rzymian szesnaście szesnaście.
Ale gdzie on żyje?
No żyje w prawdzie. Słowo Boże jest żywe, każdego dnia się wypełnia. A Biblia...
Ale, ale gdzie jest, gdzie jest ten Paweł? Gdzie jest twój Paweł? Gdzie, gdzie on jest?
Paweł jest zapisany w Księdze Życia Baranka i zmartwychwstanie na ziemi w Nowym Mieście Jeruzalem, które zeszło na ziemię, stąpiło już.
No to na tej samej zasadzie możesz powiedzieć to Ellen White. Więc nie wiem, o co wam chodzi.
Ale Ellen White nie żyje, na tamte sto lat była jakimś tam nie wiadomo kim, jak zmartwychwstanie, to się dowiesz, porozmawiasz z nią, jak się spotkacie.
Słuchajcie, jak chcecie, jak chcecie ze mną jeszcze porozmawiać, to musicie poczytać Ellen White przyjąć to pokornie, pomyśleć, że jednak się mylicie i dopiero możemy porozmawiać.
Ale patrz, Jehowa kobieta uśmierci w Armagedonie świadków Jehowa ciebie Ellen White uśmierci, bo Chrystus za ciebie oddał życie, nie Ellen White. Ty głosisz, albo Biblia mówi, Biblia nic nie mówi, tylko Słowo Boże jest żywe, które właśnie mówię, nie lękaj się, nie lękaj się i wyrzuć ze mnie demony, bo ja mogę z ciebie wyrzucić, ale ty się lękasz.
Tak.
Dlaczego? Bo Duch Prawdy przeze mnie mówi. Ja wiem, że nie mam pychy, tylko mam pewność zbawienia i czekam na królową, dwadzieścia lat, moja żona, dwóch synów. Adam stracił, a Chrystus mi połączy moją żonę. I będzie pierwsza rodzina królewska, rozumiesz? Nieśmiertelność, pierwsze zmartwychwstanie. Masz taką nadzieję. Pochwycenia na obłoczki nie będzie, zostałeś oszukany.
No dobrze, Bogdan. Miło się z wami rozmawiało. Ja mam inne zajęcia. Nie przekonacie mnie, ja was nie przekonałem.
My chcemy cię wskrzesić, nie chcemy cię przekonać.
Powodzenia.
Chcę, żeby prawda Chrystusowa, nie nasza, nas połączyła w jednego pasterza, Jana dziesięć szesnaście, jednego nauczyciela.
No. Biednego nauczyciela, którym jest Chrystus.
No.
Urszula, mówię ci, Bogdan cię zwodzi.
Ale tego nie udowodnisz, bo nie masz argumentów, widzisz.
To nie jest, to nie jest moje zadanie, niech Urszula sama sobie.
Jest twoje zadanie, bo zasiałeś wątpliwość, że zwodzę, to udowodnij. To jesteś oskarżycielem braci. Fałszywym, no. Tak, bo to widzisz, jak masz, musisz mieć dowody dwóch świadków przeciwko starszemu. Ile jest starszych? Objawienie dziewiętnaście cztery, jest dwudziestu czterech starszych. Ja jestem starszy. W doświadczeniach otarłem się o śmierć i głębokie szyty szata-, szatana. Szatan jest związany na tysiąc lat już. Wiesz o tym, czy nie wiesz?
Bogdan, nie ma to żadnego znaczenia.
Ma.
Co, jakie ty miałeś doświadczenia?
Bo może być synem Bożym, może być moim bratem w Chrystusie, Urszulka, siostra wspaniała, by, byśmy się cieszyli, że jest brat nowy w Chrystusie.
Mówisz nieprawdę.
Tak.
Dobra.
Nie, roz, nie rozpoznajesz prawdy. Ja wam dzisiaj powiedziałem samą prawdę.
Ellen White.
Nie rozpoznajecie. Skoro nie rozpoznajecie prawdy w pismach Ducha Proroctwa, no to ja jeszcze nie skończyłem.
<laughs> Chyba twojej.
Skoro tam nie rozpoznajecie prawdy, to nie za bardzo mamy o czym rozmawiać, no.
Ale prawda Chrystusa nas połączy.
Tak, także nie możesz do nas przyjść, ja się Ojciec Chrystus z nieba cię nie pociągnie.
Na razie, na razie Urszula...
Jana sześć czterdzieści cztery. A jak cię pociągnie, to będziesz braciszkiem
Na, na razie
No.
Chrystusie.
Urszula masz prawdę Bogdana, nie masz prawdy Chrystusa, więc tylko tyle.
No to musisz mi to udowodnić.
No udowodnij to Urszuli, bo Urszulka dwadzieścia lat mnie wspiera i czeka na męża, na króla Sławka, który też będzie królem.
Nie, nie, ja tego nie muszę udowadniać.
Biznes wam upadnie. Amerykań.
Ja tego nie muszę udowadniać i e, to jest tyle, co mam wam do powiedzenia.
No to Jan, Jana dziewiąty rozdział poczytaj i, i zobacz, jak jesteś ślepy, jak faryzeusze.
Bogdan, nawróć się.
I list Judy.
I list Judy cały, takiego ducha macie. Elenka was oszukała.
Wszystkie religie.
Także z umarłymi, z demonami trzymacie, a ona nie, nie jest pisana w, w, w Pismo Święte, w Słowo Boże, bo jedenasty rozdział Hebrajczyków od jeden do czterdziestu.
Tak, nie ma tu napisane.
Po, poczytaj i zobacz, jaką wiarę mieli. Abraham dwadzieścia pięć lat czekał na syna, Noe, Lot, co, nie?
Noe.
No Lot tak.
Lot nie, to był Noe, no, no, ale Lot też, no, tej Sodomie Gomory.
Te, ale też znosił Noe. Znosił dręczenie tą rozpustę. Teraz macie czas Sodomy i Gomory, jesteście w ekumenii i macie drugi Koryntian szósty rozdział od czternastu do osiemnastu. Nie dotykaj się kłamstwa Elenki, bo diabeł dał mądrość kobietom, kobiet, gdzie diabeł nie może pośle kobietę. Patrz, policja jest kobietą, Polska jest kobietą, Jehowa jest kobietą, Elenka jest kobietą.
Widzisz, widzisz Urszula, widzisz Urszula, uważaj, uważaj na Bogdana.
A ty masz Chrystusa nad sobą i brata Bogdana do wsparcia, żeby budować twoją wiarę. Ja sam siebie zbawiam, pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście. I ty też się sam zbaw i idź za prawdą, za Chrystusem, tak.
Tak, bo Chrystus już wszystkich zbawił, a teraz my sami mamy się.
Urszula, nie daj się zwieść Bogdanowi.
No nie, ja idę za barankiem, za Chrystusem.
No tak, tego ci właśnie życzę.
To bracie, nawróć się do Chrystusa i będziesz naszym bratem w Chrystusie jedynym.
No, będziemy współpracować.
Ja nie jestem, ja nie jestem twoim bratem, Bogdan.
Ale będziesz, Kolosan jeden dwa, będziesz w Chrystusie.
Przyjedziesz, y, przyjedziesz tu na Śląsk, pójdziemy do adwentystów, wtedy zobaczysz.
A, ty jesteście ze Śląska?